Opowiadałaś wiele i bardzo ciekawie o wojnie kognitywnej, bo trzeba nazywać rzeczy po imieniu, wojnie, którą Rosja toczy przeciwko Polsce. Gdybyś miała ocenić, co się w tym zakresie wydarzyło w dwa tysiące dwudziestym piątym, takie działania, agresywne działania Federacji Rosyjskiej pod adresem Polski, ale poniżej progu tej takiej typowej kinetycznej wojny. Co się wydarzyło, bo wygląda na to, że to już nie tylko cyberprzestrzeń. Kiedy my mówimy o bardzo konkretnych planach dywersji na torach kolejowych w Polsce, to chyba przeszliśmy w ubiegłym roku do kończącym się roku dwa tysiące dwudziestym piątym do kolejnego etapu.
E, tak, mocno Rosjanie wyeskalowali tę operację i zakładam, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku em, będą jeszcze bardziej podkręcać śrubę, to znaczy doprowadzą do takiej sytuacji, w której e, dojdzie do ofiar e, i będziemy już zupełnie w nowym miejscu. E, więc w dwa tysiące dwudziestym piątym roku e, wojna kognitywna rosyjska, em, która ma za zadanie doprowadzić do sytuacji takiej, że my jako Zachód, jako Polska, a jako ważna część Zachodu, bo um, filar flanki wschodniej, pokona się sama. To znaczy, że Rosjanie nie będą musieli wysyłać czy generować takiego, takiego kinetycznego kryzysu gdzieś na granicy z państwami natowskimi, patrz Estonia na przykład, tylko państwa, te, zwłaszcza które są mocno sceptyczne wobec Rosji, same się pokonają, to znaczy Rosjanie odniosą zwycięstwo bez jednego wystrzału.
Na czym to polega? Na czym polega wojna kognitywna? Czym to w ogóle jest?
I już mówię, wojna kognitywna to nie jest tylko i wyłącznie wojna informacyjna, czyli dezinformacja. To jest jeden z elementów, taki jeden puzzle w tym całym obrazie, w całej wiązce, prawda, tych narzędzi, które mają Rosjanie. Więc wojna kognitywna, ona przede wszystkim działa na poziom, my mówimy, że frontem jest mózg, bo wojna kognitywna ma za zadanie nie tyle nas oszukać, co zmienić nasze podejście i postrzeganie rzeczywistości, czyli doprowadzić do sytuacji takiej, w której my źle oceniamy rzeczywistość i podejmujemy błędne dla siebie decyzje.
Nie chodzi o podbicie terenu, chodzi o podbicie naszych umysłów.
Tak jest. O takie trochę zhakowanie y, mózgu czy mózgów. I to jest cały szereg narzędzi od dezinformacji. I tutaj mamy media społecznościowe, które nie tyle nas oszukują, co mają wywoływać bardzo konkretne, oczekiwane przez Rosjan emocje. Te emocje to przede wszystkim brak zaufania do rządu i dwa tysiące dwudziesty piąty rok pokazał, prawda, taki wzrost um, braku zaufania do rządu, jak, i, i, bez względu na to, jak, znaczy kto kieruje tym rządem, tak? Brak zaufania do instytucji państwowych. Takie postawy mocno deprecjonujące w ogóle obronę krajów europejskich.
I to jest w ogóle bardzo ciekawe, co mówisz a propos tego, tego polskiego, polskiego rządu, trochę nieintuicyjne może, ale, ale to warto podkreślić i wybić raz jeszcze. To nie jest tak, że Rosjanom zależy na zainstalowaniu w Warszawie swojego człowieka, swojego rządu, takiej czy innej partii, która jest prorosyjska. Żeby, żeby polski premier był prorosyjski i wywodził się z prorosyjskiej partii. To nie jest konieczne. Wystarczy destabilizacja. To, to nie jest tak, że tam musi być jakiś sympatyczny wobec Moskwy człowiek. Nie, wystarczy, że my będziemy rozhuśtani.
Wystarczy, żebyśmy byli rozhuśtani, żebyśmy byli mocno spolaryzowani i ta polaryzacja jest tutaj dużym osiągnięciem Rosjan w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i ogromnym błędem całego szeregu polskich polityków, którzy nie rozumieją albo nie chcą zrozumieć, że czymś innym jest um, walka polityczna, ale jeżeli ta walka polityczna przekracza granicę, w której walka polityczna partyjna szkodzi interesom państwa i polskiej racji stanu, to już nie jest walka polityczna.
A to jest bardzo, bardzo cenne, co mówisz, bardzo wartościowe, czyli chociaż też nam się wydaje, że my to właściwie intuicyjnie rozumiemy, tylko to się nie udaje, że w interesie ojczyzny, która myślę, że jest w sercu większości polskich polityków jednak, po każdej stronie sporu politycznego, byłoby to, żeby oni trochę obniżyli emocje, żeby tym razem nie przywalili oponentowi, chociaż aż się prosi, chociaż w interesie sondażowym i w interesie politycznym jego partii jest, by przywalić, by przywalać, by przywalać jeszcze bardziej.
Tak.
Ale warto byłoby, czy jest taka trochę twoja rekomendacja, by się zastanowić, może tym razem nie powiem tego zdania.
Tak. Bo ono zostanie podgrzane, wykorzystane nie przeciwko mnie czy mojemu konkurentowi politycznemu, ale przeciwko Polsce. Czyli należy porzucić myślenie opierające się jakby na dwóch argumentach. Po pierwsze, że polaryzacja nie jest niczym złym, bo to jest zwykła konkurencja polityczna.
Tak. I wytykanie konkurencji błędów na przykład, okej.
Tak, i, i jakby to jest naturalne, ale do czerwonej linii, do tej granicy, w której szkodzi państwu. E, więc tutaj trzeba wiedzieć, gdzie leży granica i za każdym razem odpowiadać sobie, czy ta moja e, fanfarada, ten, ta moja szarża polityczna e, to jest ciągle walka partyjna, czy na przykład pozwalam Rosjanom tak bardzo dorzucić do tego pieca i jeszcze bardziej skłócić Polaków, żebyśmy nie byli zdolni na przykład, nie wiem, forsować jakichś takich, prawda, ważnych dla bezpieczeństwa Polski, na przykład projektów na arenie międzynarodowej. Dodam tylko drugi argument, bo to zwykle dostajemy taki, jeżeli, prawda, sugerujemy politykom, żeby trochę powstrzymali się przed takimi, prawda, szkodliwymi dla bezpieczeństwa Polski zachowaniami. A drugi argument jest taki, że oni też to robią. To znaczy, jeżeli ja tego nie będę robił, to na pewno druga strona też to będzie robiła. No i tutaj mamy egoizmy, egotyzmy i wąskie horyzonty znacznej części naszych polityków, czyli taka obawa przed tym, żeby, prawda, samemu zachować się rozsądnie, bo ta druga strona to może wykorzystać. Więc to jest jakby to jest ciągle, jakby bazuje na tym, że dominują egoizmy, a nie, prawda, dominuje myślenie w kategoriach racji stanu, która jest na ustach absolutnie wszystkich polityków.
I słusznie, że tak jest, i tylko żeby byli świadomi, jak skutecznie działać w imię tej racji stanu. To może takie, słuchaj, noworoczne postanowienie, ale nie tylko dla polityków, ale dla nas wszystkich, którzy na przykład mają dostęp do Twittera, a którzy uczestniczą w tym nakręcaniu jednych drugich, bo my, to, my też bierzemy w tym udział. Ten jeden tweet mniej.
Tak.
Znaczy napisałem, ale może nie wyślę.
I skasowałem.
Wyjątkowo nie wyślę, prawda? Bo on by tam mógłby... Mam rację, wiem, że dobrze myślę, że to jest w dobrej sprawie i to, co ja chciałem napisać, ale byłoby ryzyko, że to napuści i znowu podgrzeje atmosferę, wywoła jakąś, jakąś kłótnię. Nie wyślę, skasuję.
Tak jest. Napisałem, y, potem szklanka zimnej wody y, i wracam y, z nowym podejściem do tego tweeta.
A powiedz mi proszę, podsumowując dwa tysiące dwudziesty piąty, ta taka właśnie polaryzacja, a więc element tej wojny kognitywnej Rosji przeciwko Polsce, no bo wojna Rosji przeciwko Polsce trwa.
Tak.
To się nasiliło w Polsce?
Tak. To się nasiliło i to widać po pogłębiającej się polaryzacji, tak jak powiedziałam, to widać po narastających aktach sabotażu i dywersji, bo widać eskalację w takim, jakby w tym układzie, że zaczynali Rosjanie od wlepek takich, prawda, o grupie Wagnera rekrutującej w Polsce, a skończyliśmy na podpaleniach yy, i przeszliśmy do fazy dywersji.
I powiedziałaś, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym jest, będzie, po, poleje się krew.
Będzie krok dalej. Tak, bo ona mogła się polać podczas dywersji na torach. Ja nie rozstrzygam, czy Rosjanie popełnili błąd, czy, czy tak miało być.
Czy tak miało być?
To nie ma znaczenia. Widać trend, a trendem jest eskalacja, czyli takie dokręcanie nam śruby, czyli pokazywanie, co mogą zrobić Rosjanie i jak bardzo rząd za tym nie nadąża. Bo to, że za specjalnie niewiele się jednak przytrafiło, to znaczy nie było wielu szkód podczas aktu dywersji, to nie oznacza, że my nie mamy innej infrastruktury krytycznej, że nie mamy incydentów, że nie mamy jakby takich miejsc publicznych, w których może dojść do jakiegoś śmiertelnego incydentu, w którym Polacy po prostu zaczną zajmować się tylko sobą, przestaną interesować się tym, co się dzieje w ogóle w świecie i zostawią Rosji tą inicjatywę, czyli możliwość urządzania nam rzeczywistości. Bo póki Polacy nie są skłóceni, działają, yy, prawda, jakby zwartym frontem, to udaje się powstrzymywać yy, taką spójność także europejską, yy, jeżeli chodzi o podejście do Rosji, bo jesteśmy, pamiętajmy, dwa tysiące dwudziesty szósty rok będzie momentem kluczowym, w którym albo uda się Trumpowi, administracji Trumpa i Putinowi dopchnąć kolanem kapitulację Ukrainy i wtedy rozpocznie się wielka presja na takie kraje jak Polska i flanki wschodniej, czyli tego wielkiego korytarza północno-wschodniego, na to, żebyśmy zrezygnowali z naszych wątpliwości wobec Rosji i pozwolili dokonać nowego resetu. Ale żeby to zrobić, to trzeba nam zamknąć usta i powiedzieć, że nasze obawy to w zasadzie jest pewna ułuda, bo Rosja nie jest zagrożeniem, zagrożeniem egzystencjalnym, tylko naszym wyobrażeniem um, jakiegoś zagrożenia i to jest fikcja. E, więc stoimy u progu dużych zmian i jeżeli my będziemy skłóceni, osłabieni, to dajemy Rosji jakby większą siłę oddziaływania, bo nie będziemy w stanie przeciwdziałać um, powiedzmy amerykańsko-rosyjskiej strategii przepychania resetu.
A tymczasem Roderich Kiesewetter, polityk niemieckiej C D U w, w telewizji N T V, mówi o trzystu sześćdziesięciu tysiącach rosyjskich żołnierzy, którzy mogą stacjonować na Białorusi. Urzędnik Sojuszu Północnoatlantyckiego w Wirtualnej Polsce mówi, NATO nieustannie monitoruje działania wojskowe Rosji i jej bliskiego sojusznika Białorusi w oparciu o informacje wywiadowcze uzyskane od różnych członków Sojuszu. trzysta sześćdziesiąt tysięcy, być może docelowo dwa korpusy armii, trzysta sześćdziesiąt tysięcy gotowych do walki rosyjskich żołnierzy bardzo blisko granicy Polski, na terytorium naszego sąsiada, nie w obwodzie królewieckim, ale na Białorusi. Działanie kognitywne czy coś więcej?
I jedno i drugie, bo pamiętajmy, działanie, każda operacja kognitywna, czyli sabotażowo, dywersyjno, wywiadowcza, psychologiczna, to jest zawsze element poprzedzający działo, taką operację kinetyczną, czyli realną agresję. Tak było przed aneksją Krymu. Rozmiękczanie opinii publicznej, wprowadzanie chaosu, zamętu, tak? I doprowadzenie do tego, że my nie rozumieliśmy tego, co w zasadzie miało miejsce. I podobnie jest dzisiaj, z tym, że Przypominam, flanka wschodnia ma bardziej trzeźwe jakby rozumienie sytuacji i my od wielu lat, my jako grupa ekspertów, która się zajmuje Rosją, nie bez powodu mówimy, ja także to mówię, że Białoruś jest de facto częścią systemu rosyjskiego bezpieczeństwa, więc jeżeli mamy taki zwyczaj traktować Rosję jako w pełni suwerenne państwo, to się mylimy. To jest, Białoruś jest trochę jak Hezbollah dla Iranu, proxy, czyli tym narzędziem, które, czy tą przestrzenią, która daje Rosji głębię strategiczną, a jednocześnie daje duże wyjście, znaczy takie otwarte wyjście na um, państwa natowskie. I um, wojska rosyjskie na Białorusi to nie jest tylko i wyłącznie kwestia ostatniego roku czy dwóch lat. Białoruś od wielu lat jako część państwa, państwa związkowego jest częścią rosyjskiego systemu bezpieczeństwa. Tam są instalacje rosyjskie, tam są siły rosyjskie, tam jest najprawdopodobniej broń jądrowa rosyjska. Więc jeżeli nam się wydaje, że Białoruś może być jakimś buforem, to się mylimy. Od wielu lat jest częścią rosyjskiej flanki zachodniej. I tak to należy postrzegać. Więc nie ma znaczenia, czy to są tak naprawdę wojska białoruskie czy rosyjskie. To są wojska wrogie NATO.
A jak oceniasz szansę na to, że podsumowując rok dwa tysiące dwudziesty szósty będziemy rozmawiali o tym, że w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym przestali ginąć ludzie na Ukrainie?
Jeżeli dojdzie do porozumienia, są pewne scenariusze, które zakładają, że może dojść do zatrzymania działań wojennych na przykład wiosną, ale pamiętajmy, to są scenariusze i one wcale nie muszą zostać zrealizowane, bo wystarczy, bo są też inne.
Bo są też inne.
To jakby trzeba obserwować i zobaczyć, który scenariusz w zasadzie jest realizowany, znaczy który, w którym kierunku rozwija się sytuacja. Ale jeżeli dojdzie do zatrzymania działań, to pamiętajmy, że to nie jest i nie będzie pokój. Co więcej, to będzie tylko, tak jak powiedziałam, rekalibracja sytuacji, czyli rekalibracja wojny. Rosjanie stosują metodę maskirowki i tak zwanymi rozmowami pokojowymi przykrywają swoją potrzebę spauzowania działań wojennych tylko po to, żeby pod płaszczykiem rozmów pokojowych i pod płaszczykiem jakiegoś porozumienia o zawieszeniu broni z Ukrainą nadrobić te straty, które ma, ustabilizować sytuację gospodarczą, trochę oszuka-, no, znaczy oszukać, to znaczy wprowadzić Zachód w błąd, I doprowadzić do tego, żebyśmy my się znowu rozprężyli, uwierzyli w to, że normalne relacje z Rosją są możliwe. To jest sztuka oszustwa, czyli po prostu zwykłej maskierowki. Więc jeżeli będziemy o tym rozmawiać w następnym roku, to ja powiem, że to jest duży błąd i to nam bardzo będzie szkodziło, bo wtedy w dwa tysiące dwudziestym siódmym, być może w dwa tysiące dwudziestym ósmym, a może już po wyborach w Stanach Zjednoczonych, dojdzie do jakiejś, prawda, znaczy Putin zachęcony tym, że za każdym razem mu się udaje, będzie chciał pójść dalej, no bo dlaczego nie?
A jak oceniasz szansę na to, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym Europa się realnie wzmocni? To znaczy, że, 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 że też z jednej strony zagrożenie rosyjskie, z drugiej strony zimny prysznic, który, który na europejskie głowy, głowy europejskich liderów polewa, leje Donald Trump, że on sprawi, że my się rzeczywiście przesuniemy ze sfery jakiejś deklaracji o czymś w rodzaju autonomii strategicznej, jak chce Macron, w stronę realnych działań i na koniec dwa tysiące dwudziestego siódmego rzeczywiście, szóstego, przepraszam, dwa tysiące dwudziestego szóstego Europa rzeczywiście będzie mocniejsza w sferze bezpieczeństwa.
Więc tak, dobrą wiadomością może być to, że my jesteśmy na takiej ścieżce, w której, na której wyciągamy właściwe wnioski. To znaczy zostaliśmy dotkliwie uderzeni przez Rosję i no, jakby zaczynamy myśleć.
Bo nie zawsze tak było.
Bo nie zawsze tak było. Więc y, trochę nas zabolało i wyciągamy poprawne wnioski. To jest dobre. Natomiast y, dwa tysiące dwudziesty szósty rok i Europa y, może spowodować, że y, wiosną odbędą się, bo to chyba kwiecień będzie, prawda, wybory na Węgrzech i nawet jeżeli wygra, to znaczy po raz pierwszy przegra y, Orban, co będzie ogromnym sukcesem bloku państw demokratycznych, czy w ogóle demokracji europejskiej, no to to będzie sukces. Natomiast to nie będzie triumf, bo zagrożenia dla demokracji w Europie ciągle będą, czyli będą te zagrożenia, które będą rozsadzać spójność państw europejskich od środka, bo mamy rosnącą w siłę alternatywę dla Niemiec, mamy możliwość kolejnego kryzysu we Francji, prawda? I całkiem, ja nie wiem, na ile to jest prawdopodobne, ale ryzyko wcześniejszych wyborów we Francji ciągle istnieje. I jeżeli one miałyby się odbyć w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, to Bardella najprawdopodobniej zostałby nowym prezydentem, a to już jest wzmocnienie raczej obozu powiedziałabym, populistycznego. Więc to też nie jest tak, że mamy, prawda, jakby dobre i złe wiadomości. One są niejednoznaczne. Wszystko będzie zależało od tego, czy my zachowamy spójność, taką, taką cierpliwość strategiczną i będziemy pilnować tego, żeby nie wchodzić w reset z Rosją, żeby nie ulegać presji administracji amerykańskiej, bo ta w tym roku będzie się nasilać. Wiemy, że Donald Trump, dla Donalda Trumpa, dla administracji Donalda Trumpa, dla um, środowisk MAGA um, Europa jest um, tą, powiedzmy, tym kontynentem, który no, nie jest uznawany za sojusznika. Um, Tę Europę trzeba rozsadzić od środka i wzmocnić, tak jak to padło nawet w Narodowej Strategii Bezpieczeństwa, wzmocnić komponent suwerenistyczny, czytaj protrumpistowskie rządy w Europie. Czyli będziemy poddawani różnym presjom, czyli z jednej strony rosyjskiej militarnej, z drugiej strony politycznej, takiej psującej demokrację od środka i liberalne wartości ze strony MAGA, a jednocześnie sami będziemy mieli własne kłopoty w domu, no bo utrzymać spójność tej całej kryzysowej sytuacji nie będzie łatwo, zwłaszcza że do tego dochodzą dodatkowe problemy, czy finansowe, o których, prawda, pewnie będziemy znowu rozmawiać, czy będzie powrót do sprawy zamrożonych aktywów, będzie frustracja z tego, że nie jesteśmy w stanie mówić bardziej zwartym głosem i jednocześnie będą wisiały nad Brukselą, czy w ogóle nad państwami unijnymi bardzo ważne decyzje, co zrobić w warunkach na przykład coraz bardziej asertywnych Chin. Czyli będzie wracała dyskusja o tym, czy Europa ma być Europą ojczyzn, czy mamy prowadzić politykę takiej minimalnej integracji europejskiej, czy raczej idziemy w kierunku federalizacji, co ma swoje plusy i minusy. Plusy takie, że jesteśmy wtedy dużym podmiotem globalnym, ale minusy są takie, że tu jednak trzeba podzielić się swoją taką autonomią polityczną na rzecz, prawda, tej, tej szeroko pojętej Brukseli.
Niczego nie wybierając, myślę, że śmiało można powiedzieć, że ten ostatni scenariusz jest niemile widziany w Pekinie i w Moskwie. Doktor Agnieszka Bryc, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Patrycjusz Wyżga, kłaniam się, pozdrawiam i do zobaczenia.